W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ukończono modernizację Kliniki Onkologii wraz z utworzeniem Centrum Onkologii Kobiet Ciężarnych. Koszt inwestycji przekroczył piętnaście milionów złotych. Klinika Onkologii Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki jest jednym z najważniejszych ośrodków leczenia chorób nowotworowych w Polsce. Modernizacja w znaczący sposób podniosła komfort pacjentów. Zwiększono liczbę łóżek z dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech, znajdujących się w dwu- lub trzyosobowych salach z bezpośrednim dostępem do łazienki. Każda sala wyposażona jest w klimatyzację, która oprócz komfortu zapewnia stabilność podawanych leków niezależnie od warunków atmosferycznych.
Klinika wyposażona jest w systemy poczty pneumatycznej, która pozwala w bardzo szybki, komfortowy sposób dostarczenia pacjentom przyjmowanych przez nich leków.
Planując strukturę kliniki onkologii i jej wygląd, skupialiśmy się bardzo mocno na tym, żeby nasi pacjenci, którzy przychodzą do nas przez wiele tygodni, miesięcy, a czasami nawet lat, odnaleźli tutaj fragment przytulnego wnętrza i domu. Ale mamy jeszcze jeden bardzo duży atut. To jest wielospecjalistyczny Instytut Naukowo-Badawczy, jednostka publiczna, dedykowana temu, żeby nie tylko pacjentom dać leczenie najlepsze z tych, które są finansowane, ale również zapewnić im leczenie wszystkich ich problemów zdrowotnych innych niż nowotwory, jak również dać dostęp do metod innowacyjnych, które są dopiero w fazie badań.
Instytut prowadzi liczne badania naukowe, stosując innowacyjne terapie dostępne w zaledwie kilkudziesięciu ośrodkach na całym świecie. Wraz z modernizacją powstało pierwsze w Polsce Centrum Onkologii Kobiet Ciężarnych, w którym oprócz diagnostyki i leczenia onkologicznego zapewniamy opiekę perinatologów i neonatologów przez cały okres leczenia. Wysoko wykwalifikowany personel medyczny leczy rocznie ponad sześć tysięcy pacjentów.
Udało się stworzyć zespół lekarzy, którzy z sobą współpracują już kilka lat i starają się wypracować jak najlepsze metody opieką nad kobietą ciężarną, taką, żeby ona mogła również urodzić zdrowe dziecko.
Mamy też pełne zaplecze i w zakresie patomorfologii, i w zakresie diagnostyki laboratoryjnej, diagnostyki genetycznej, obrazowej, pracownię tomografii komputerowej, rezonansu magnetycznego, mamografia. Także możemy zapewnić taką kompleksową opiekę nad pacjentem, a zwłaszcza pacjentką chorą onkologicznie.
Gdybym miała powierzyć swoje zdrowie i życie jakiejś jednostce, wybrałabym takie, które daje mi pełne możliwości, których wymaga mój stan i moja choroba. I do tego zachęcam osoby, które spotkają na swojej drodze tą trudną diagnozę.
Projekt Poprawa jakości specjalistycznych usług medycznych opieki nad pacjentem onkologicznym poprzez modernizację Kliniki Onkologii wraz z utworzeniem pierwszego w Polsce Centrum Onkologii Kobiet Ciężarnych został sfinansowany w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.